Cześć, ja jestem Neksu i witam Cię w kolejnym odcinku strasznych paranormalnych nagrań. Operator kamery bezpieczeństwa miał za zadanie monitorować drogi. Zauważył coś, co wywołało dreszcze na jego ciele. Kamera zarejestrowała coś, czego on, jak i żaden z jego kolegów nie mógł wyjaśnić. Zresztą zobacz sam. Możemy zobaczyć zaparkowany samochód, który bez powodu zaczął jechać bez kierowcy. Stał on tam przez dłuższy czas, gdy nagle zaczął jechać do przodu, jak i również kierownica zaczęła sama się kręcić. Moglibyśmy stworzyć teorię o tym, że właściciel pojazdu za słabo zaciągnął hamulec ręczny, dlatego auto zaczęło samo jechać. Jednak jak wytłumaczymy skręcanie kół? Jak zawsze, swoją teorią możesz podzielić się w komentarzu pod filmem. Na subreddicie Ghost znajduje się duża ilość sfałszowanych filmów, ale od czasu do czasu pojawiają się nagrania, na które warto zwrócić uwagę. Użytkownik Lobeam opublikował nagranie z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w swoim domu, która zarejestrowała ciekawą aktywność.
What the hell? My ostrich egg just fell off.
That's not possible.
I just watched it fall off.
That's not a thing. I believe it.
I just watched it fall off.
I beg you possible.
I don't know. But I just watched it happen. Is it okay?
Yeah. You know how much force that would take to knock that off?
Zobacz, w jak dziwny sposób porusza się ten przedmiot. Dodatkowo reakcja osób będących w domu wydaje się być dość autentyczna. Mężczyzna sprawdził, czy w obiekcie nie znajduje się jakiś gryzoń, jednak nic tam nie znalazł. Jak myślisz, mogło to być zjawisko paranormalne? Czy da się to w łatwy sposób wyjaśnić? Ten film jest dość stary, ale jest również straszny. Młody chłopak nagrywa tak zwany house tour, czyli pokazuje swoje miejsce zamieszkania, gdy nagle zaczynają dziać się dziwne rzeczy.
Très belle cuisine avec four. Voilà. Four, lavabo, grande table. Oh. Hein.
Voilà. L'espace manger, c'est-à-dire frigo, congélateur. On va dire. Voilà. C'est tout pour ma cuisine. Voilà. Alors voici mon salon. Avec télé, canapé, table. Normal quoi. Voici mon coin à moi. C'est-à-dire ordinateur quoi, voilà. Comme tous les jeunes, hein. Voilà. C'est quoi ça? Putain, j'ai peur. Voilà. Cette merde là. Oh, il y a tout qui est cassé, je vous jure. Hein. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Voici mon couloir. Voilà. Ma chambre. Non, mais. Voilà, ma chambre. Putain. Je sais pas ce qui se passe ici, mais ça m'énerve, quoi. Ta gueule. C'est quoi ça? Qu'est-ce qui se passe ici? C'est quoi ce bordel? J'ai la chair de poule. C'est quoi ça? Qu'est-ce qui se passe? C'est quoi ce bordel dans la chambre là? Personne. C'est quoi ça? C'est quoi ça?
Vite, je me casse ici. Je me barre, je me barre.
Film sam w sobie jest dość tajemniczy i przerażający. Dużo rzeczy dzieje się w momencie, gdy kamera jest odwrócona. Jednak w pewnym momencie tuż przed chłopakiem otwiera się szafa, co powoduje u niego dość mocne przerażenie. Niestety w internecie ciężko znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tego nagrania, więc tak jak zawsze, ocenę autentyczności pozostawiam wam. Ten film pochodzi od użytkownika TikToka, Leandro Tricioli. Mężczyzna doświadcza paranormalnych zjawisk wewnątrz swojego domu od dłuższego czasu. Pewnej nocy, około 23, usłyszał jakieś dźwięki w swoim domu. Postanowił chwycić telefon i zaczął nagrywać.
Olha só de novo, né? Mexendo na cadeira. Mãe? Você tá aí fora? Oxe, tá abrindo, mexendo na chave. Mãe, você tá aí fora? Ixi. Caralho, velho, quase derrubei a geladeira aqui agora. Que merda é essa, velho? Tô no meu quarto de boa, olha só a cadeira onde foi parar. Mãe?
Oi?
Tá tudo bem?
Tá tudo bem, tô deitada.
Oxe.
Com dor na perna.
Tá, pera aí. Gente, eu tava indo deitar. Eu tranquei a porta. Abriu a porta, mas a chave tá pelo lado de dentro. Mais uma noite normal aqui em casa. Abriu a porta, cara.
O pessoal fala ainda que deve ter algum fio puxando a corda, né? Cadê?
Drzwi samoczynnie się otwierają i zamykają, ale kiedy idzie to sprawdzić, niczego nie znajduje. Kilka dni później dzieje się coś podobnego.
Aqui tá a dona. Hoje é domingo. Mais uma vez minha mãe foi pra chacrinha hoje. Ela não quer que filma ela. Então por isso que eu não mostro ela, gente. Para de querer autógrafo. Quer autógrafo? Vem na live que ela manda um salve, beleza? Hoje, cedo. Agora é domingo, né? 10 horas da manhã. Acordei agora há pouco. E eu escutei alguns barulhos aqui na cozinha. Aí eu fui ver o que que é, mas não vi nada. Então resolvi filmar aqui. Olha isso. Olha isso. Eita. <laughs> Caraca, velho. Vou abrir. Ligou <laughs> o chuveiro. Olha isso. Eu vou entrar. Que que é isso, cara? Ei, não tem ninguém, cara, aqui. O que eu recomendo, gente, não ter medo, porque esses espíritos se alimentam do seu medo. Você não pode demonstrar medo, porque quanto mais medo você demonstra, mais ele te surpreende. Fica a dica. Eu não vou ficar aqui hoje sozinho em casa, não. Eu vou ir almoçar fora hoje.
Tym razem aktywność ma miejsce w łazience. Prysznic sam się uruchamia. Kilka dni później statyczna kamera zamontowana w kuchni nagrywa to.
Drzwi od kuchenki gazowej same się otwierają, jednak wewnątrz pojawia się coś, co przypomina demoniczną twarz. Jak myślisz, czy rzeczywiście dom tego mężczyzny jest aż tak nawiedzony? Czy da się to w łatwy sposób wyjaśnić? Daj znać w komentarzu. Także to już jest niestety koniec dzisiejszego odcinka, ale jeśli lubisz się bać, na środku ekranu znajduje się ostatnio opublikowany przeze mnie film. Możesz w niego kliknąć i cieszyć się kolejną dawką paranormalnych nagrań. A tuż obok, po prawej stronie, znajduje się nagranie specjalnie dopasowane do ciebie. No i standardowo, jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś cały film, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Także dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.